Halo, halo, poznajecie mój głos? Pamiętacie mnie jeszcze?
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Bum! Dzień dobry, z tej strony Dis i mam nadzieję, że jeszcze mnie pamiętacie, no bo jak zapewne zdążyliście zauważyć, od dobrych kilku odcinków ten kanał prowadzą chłopaki, bo ja nie bardzo mam na niego czas przez treningi. Jednak dziś jestem tutaj, ponieważ oprócz tego, że trenuję fizycznie, <clears throat> jestem również trenerem. Trenerem Pokemon, bo maniakalnie gram w grę Pokemon Unite i wy już wkrótce też będziecie mogli w nią zagrać. Ja jak na razie gram w nią na Switchu, a 22, czyli już pod koniec tego miesiąca, będzie dostępna również na Androida i iOS-a. Jestem pewien, że wielu z was też będzie grało. I jestem tu, by powiedzieć wam coś ważnego. Otóż jeżeli chodzi o Pokemon Unite, to jestem w nie zajebiście dobry.
Zajebiście.
I w dzisiejszym odcinku będę miał prawdopodobnie okazję wam to udowodnić. Zresztą spójrzcie sami na obraz z gry. W tym momencie znajduję się w randze Ultra Class 1. A tak właśnie prezentuje się cały system rankingowy. Mamy beginnera, potem Greata, Eksperta, Weterana, Ultra, a po Ultra jest Master, z którym dzieli mnie tylko i wyłącznie jeden mecz. Jak widzicie, trzy żółte kryształki nabite i jeszcze jedno zwycięstwo i nabiję najwyższą możliwą rangę w Pokemon Unite. I o tym właśnie jest dzisiejszy odcinek. Trzymajcie za mnie mocno kciuki, jeżeli mi kibicujecie, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, bo na tym kanale możliwe, że teraz będę pojawiał się od czasu do czasu, ale tylko i wyłącznie gościnnie, bo w dalszym ciągu prowadzą go przede wszystkim Ryba i Przemo. A teraz co? Nie przeciągając, zaczynamy, bo już nie mogę się doczekać. Stop! Widzowie, ja chciałbym wam powiedzieć jeszcze tutaj na początku, że jeżeli chodzi o tą najwyższą rangę, to popełniłem pewien błąd. Nie chcę wam mówić jeszcze jaki, ale oglądajcie do końca, bo wyszło dość zabawnie. Na samym starcie muszę wam się do czegoś przyznać. Podobnie jak w League of Legends, tak samo w Pokemon Unite jestem dżunglerem i można powiedzieć, że jestem trochę one trick pony, czyli jedną z tych osób, które raczej starają się grać jedną postacią, którą grają prawdopodobnie całkiem nieźle. Tak wygląda właśnie moje match history. Gram głównie Zeraorą. Według mnie genialny dżungler, świetne teamfighty i ta koronka, która jest przy moim awatarze, oznacza, że miałem MVP, czyli że byłem najlepszy w meczu i niezależnie od tego, czy wygrywam, czy przegrywam, tego MVP zdobywam bardzo często, ale jak widzicie, większość mam tutaj wygranych. I to mówię wam o tym po to, by powiedzieć, że tego Zeraorę chcę koniecznie piknąć na tą grę, więc startujemy mecz i to jest mega ważne, żebym wybrał tą postać. Muszę zdążyć przed innymi, muszę dostać dżunglę i musi być to Zeraora. To zwiększy moje szanse na zwycięstwo. Wchodzimy w lobby. Ej, powiem wam, że czekałem chyba z 2 tygodnie i nie grałem w ogóle w Pokemony, bo chciałem to dla was nagrać. Chciałem uwiecznić ten moment. I teraz moja tajna taktyka na wybranie swojej postaci One Trick Pony. Jak widzicie, mamy 24 sekundy i większość osób już zaakceptowała. 9 na 10. Ja akceptuję zawsze, jak zaakceptują wszyscy oprócz mnie i jak jest taka końcówka czasu, po to by wybrać swoją postać, bo może ktoś, wiecie, się zagapi i nie zdąży. Kumacie, o co mi chodzi? I to często działa, więc uwaga, pyk. I teraz szybko wybrać Zeraorę. 4 razy w prawo, jak się nie mylę. Raz, dwa, trzy. Jest, mamy Zeraorę, teraz szybko zasygnalizuję mojej drużynie, że chcę iść do dżungli, żeby nikt mi tej dżungli nie zabrał. Central Arena zasygnalizowałem pierwszy, więc mam nadzieję, że tą dżunglę dostanę. Słuchajcie, całkiem możliwe, że tylko jeden mecz wyjaśni cały dzisiejszy odcinek i szczerze, trochę na to liczę.
Może tutaj nie będę już mówił, że to jest gra typu MOBA. Chyba wszyscy już wiedzą. Chyba tak. <laughs> Mecz numer 1! Let's go! Dobra, będę starał się wam też troszeczkę opowiadać o mojej taktyce w dżungli. Na start zaczynam sobie ze slashem, idę sobie dołem i zbijam... Ej, czekajcie, zbijam tego pieska. On idzie sobie w losowe strony, raz do góry, raz do dołu i tam, gdzie on idzie, respi się zawsze jeden określony buff. Teraz biorę sobie agility. Tam, gdzie on idzie, zazwyczaj respi się niebieski buff. Tak zauważyłem przynajmniej. Mogłem uniknąć tego ataku od niebieskiego buffa, albo mogłem mu go przerwać ze slasha. Postaram się wam pokazać to na tej drugiej kampie. I zjeżdżamy tutaj. Zaraz będziemy robili jakieś ganki. Tego ataku trzeba uniknąć, żeby nie tracić niepotrzebnie HP. I teraz patrzcie na to. Kiedy on idzie do respa i kiedy go podbijemy, to on nas nie atakuje. Więc warto zrobić to podbicie w trakcie, gdy jeszcze wraca. Dzięki temu stracimy mniej punktów zdrowia. Już troszeczkę mam tutaj dżunglę obcykaną, przepraszam, że mówię chaotycznie, ale staram się tutaj skupić na grze i na liniach. Patrzymy na minimapę. Co się dzieje na dole? Nasi mogą być zaraz atakowani, więc chodźmy ich zaasekurować. Może nam się uda zrobić tak zwany counter gank, czyli zareagować na to, co może chcieć zrobić przeciwny dżungler i... Tutaj się chyba za wiele nie uda zrobić, niestety. Ale dobra, jest przeciwny dżungler. Gdzie są nasi? Nasi są tutaj. Czy my możemy coś z tego zrobić? Czy my możemy tutaj podjąć walkę? Jest trochę porówno. Czekajcie, spróbuję to zabrać. Dobra, udało się to zabrać. O, poszedł tam ładny stun. Dobra, oni się wycofują. O, Charmander tutaj coś próbuje. Ej, ziomeczku! Ziomeczku! O, nie, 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 bardzo źle, że on to robi. Ale dobra, mamy go, zbity. I czy my możemy z tego zbić? O, dobra, zabrałem mu to. Nice. Ej, może go ubiję, może go ubiję. Ajajajaj, zdążył wydaszować. Dobra, podbiłem go. Dawajcie, jazda, jazda, rozkład jazdy! Jazda z killami! Oj, i chyba tutaj nic niestety nie zrobimy. Trzeba stąd wycofać, chociaż dobra, drużyna włożyła jakieś punkty, co nie jest wcale złe. Ej, zostaw go, mordo. O nie, zrobiłem duży błąd tego zawodnika. A Vulpix z pełnym HP!
Włosy mam niczym Vulpix.
Co ten ziomek robił? Nie, nie będę flamił. Czasy Lola już minęły. Nie, nie, nie będę go obrażał, ale mógł rozegrać to lepiej i pomóc drużynie. No dobra, trudno. Dżunglujemy sobie dalej, nasze bufy się porespiły. Może też trochę tam za długo zostaliśmy, taka prawda. Poszedł tak zwany overstay. Tak się mówi na sytuację, w której zostaniesz za długo na linii, no i wtedy dostajesz wciry, bo przeciwnik na przykład ci wraca na pełnych punktach zdrowia, więc tego raczej staramy się nie robić. Ale wydaje mi się, że tak 3v3 mielibyśmy tam szansę. Okej, zgarniamy kolejną kampę. Czy my możemy coś pomóc na dole? A może teraz tak, spróbujmy. O, tutaj oponent sobie wyczyścił naszą dżunglę trochę. Ale to nic, tutaj jest kolejny krabik. O, mordziaty! Patrzcie, trzy dasze. Raz, dwa i trzy. I fiką na plecy. Oj, coś sobie tutaj... Dobra, spinguję drużynie, że nic się nie dzieje. Tak, tak właśnie chciałem spingować. O, jazda? Let's go! Dobra, nic tutaj, o nie, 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 flash, flash! Uuu, nawet nie było blisko! Widzieliście to, widzowie? Ja to wszystko policzyłem, ta skomplikowana matematyka właśnie się na mnie tutaj pojawia. Dobra, trochę się uleczyłem, wezmę sobie to, mamy zdobytego Discharge'a. Discharge jest to bardzo mocna umiejętność obszarowa i może nam się przydać w walkach drużynowych, które zaraz powinny nastąpić. Zróbmy sobie buffa i co my możemy spróbować zrobić dalej? Czekajcie, bo tutaj przekminiam, co możemy zrobić. Na dole się tam biją, dobra, na dole jest ich dżungler. To, gdybyśmy teraz my poszli na górę, i zdobyli jakąś przewagę, to moglibyśmy zrobić górnego bossa. Czy my możemy to zrobić? Dobra, dawajcie. Ej, drużyno, chodźcie tutaj. Nikogo tutaj nie ma. To się uda. Patrzcie, jak on szybko spływa. Oj, ktoś mnie widział. O nie, Slowbro mnie widział. No dalej, pomóżcie mi, czemu on się z tym Slowbro klepie, mordo. Dawaj! Dobra, chyba że on go odstraszy. Ej, dobra, to nie jest złe. Przepraszam, zwracam honor, to co zrobił jest dobre. I mamy dzięki temu Rotoma, który pomoże nam zdobyć punkty. Dawaj, dawaj, mordo. My tutaj gramy o punkty, musimy je zdobyć. Dobra, i Rotom zrespiony i pyk. I możemy włożyć cały ten pad. Ej, kozacko! To jest bardzo dobre. To jest bardzo... Ojej, to jest bardzo złe. Dobra, palę gumę. Protokół ucieczki, wczytuję protokół ratowania tyłka. No i spoko, zbiliśmy im jeden punkt, zdobyliśmy dużo punktów. Przypominam, że tej rozgrywkę wygrywamy za wszystkie wsadzone gole, można tak by to nazwać. W sumie tak to się nazywa. Więc tych goli musimy wsadzić jak najwięcej. I co dalej? Porespiła się nasza dżungla, tutaj mamy coś do zebrania, mamy już ulti, nasze ulti jest mega mocne. O, możemy gole wsadzić, dobra, włożę 16. Oj, nie włożę 16. Chyba tam drużyna... Ej, nie, drużyna tam się bije, musimy iść pomóc. Musimy iść pomóc. Dawajcie. Biją się, nie biją się, biją się, nie biją się. No to bijemy się, czy się nie bijemy? Ej, dobra, mamy dwa punkty zdjęte. Ej, to jest przewaga. Możliwe, że zaraz nabijemy największą rangę w grze. Ten mecz idzie po naszej myśli. Jesteśmy w połowie meczu i idzie naprawdę kozacko. Ryba, wiesz, że będziesz musiał mi mówić mistrzu Pokemon, jak nabiję taką mistrzowską rangę?
Tak, chyba Kutang Panie, chłopie.
Kutang Panie też może być, on też był kozackim mistrzem. Patrzcie, we have a huge lead! Co za piękne powiadomienie! Oj, muzyka dla moich uszu. Ale kozacko. Jak na razie sytuacja zdecydowanie idzie po naszej myśli. Robimy sobie bufki. Oj, tamten Charmeleon coś wkłada. Słuchajcie, ważne jest to, żeby nie przestawać dżunglować nawet jak wygrywacie. Owszem, obrona punktów jest ważna, ale jeżeli nie będziecie dżunglować, to w pewnym momencie możecie być do tyłu z poziomem. Wasze dżunglowanie to zdobycie przewagi dla całej waszej drużyny. Oni nas troszeczkę tutaj od tylca biorą, że tak powiem, i ten ptasior nam włożył tam punkty, ale my tutaj złapiemy Scorbunniego, którego powinniśmy bez najmniejszego problemu poskładać. Poskładany jak Transformers. Poproszę tutaj o animację Optimusa Prime'a. Właśnie tak się chłop poskładał. O, tutaj coś może być grane. Dobra, gramy to, gramy to, gramy to. No i nice. O. Ej, dobra, tutaj muszę walnąć ulti, bo inaczej się przekręcę. A tak to może walniemy ich. Trochę przegiąłem pałkę. Widzowie, przegiąłem pałkę. Palę gumę. Palę gumę. Ale może, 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 a może, a może. Jest, dobra, ubity. O, flash? Ucieknę? Powiedzcie, ha! Jakiego place'a zrobiłem? Poproszę o replay tej akcji. Ale może, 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 a może, a może. Jest, dobra, ubity. O, flash? Ucieknę? Powiedzcie, ha! I okej, wracamy do gry. To było na... Ej, ja byłem pewny, że tam jestem martwy. Ej, może Dendrała zrobimy. Zdążymy go zrobić? Czy my go zdążymy zrobić? Powinniśmy zdążyć go zrobić. On da nam tarczę, on daje tarczę całej drużynie, o ile się... Tak, daje tarczę całej drużynie, na pewno się nie mylę. No ale dobra, oj, drużynka się tam bije. Nie, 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 nie. Aj, dobra, wzajemnie się zabiliśmy. Dobra, Dendrał ma mało HP, dalej, dobijacie go. Jazda, Pikachu! Dobra, mamy go, bezpiecznie. It's safe, it's safe. Elegancko jest, elegancko. Dobra, my go mamy? My go mamy, już myślałem, że ten Greninja ukradł. No i super, kurde, ale jest dobrze w opór. Dobra, teraz mamy skocznię, więc możemy sobie z niej skorzystać. Skikniemy sobie do dżungli. Chyba trochę za daleko poleciałem, nieważne, mam skoki, doskoczę sobie tu. Pyk.
I robimy sobie bufkę elegancko. Zaraz będzie respił się Zapdos? Czekajcie, czy Zapdos się jeszcze nie zrespił. Tak, on zaraz będzie się respił i tego Zapdosa trzeba będzie albo zrobić, albo zabezpieczyć. Robienie go może być ryzykowne, chyba że będziemy mieli pewniaczka, no to wtedy zrobimy. Mówiąc pewniaczka, mam na myśli sytuację, gdzie zabijemy kogoś z przeciwników i dzięki temu będziemy mogli sobie tego Zapdosa, o, na przykład tego mordziatego. Puf. No co ty gościu? <gasps> Co jest? Skoczyłem w ścianę! Tego proszę nie replayować, panie montażysto, i tego ulti też nie. Puf. No co ty gościu? <gasps> Co jest? Skoczyłem w ścianę! Tego proszę nie replayować, panie montażysto, i tego ulti też nie. <laughs> Zreplayował to Kacper, prawda? Kacper, masz przekichane. <laughs> Dobra, za 20 sekund respi się Zapdos. O, a my mamy rozkład jazdy, jazda ze Scorbunnym. On jest bardzo mięciutki, rozwalony, on bije dużo depsa, ale ten kolo jest naprawdę miękki. Dobra, muszę wrócić, nie mam nic O Jezu, ale sobie wybrałem miejsce. Epicki fail w takiej grze. Wydaje mi się, że w tej grze zdobyłem za mało punktów, żeby mieć MVP, ale z drugiej strony wydaje mi się, że powinniśmy też ją wygrać, więc nie jest to aż tak ważne w tym wypadku. Wow, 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 dobra, jazda, jeden rozwalony. O, ptasior, ptasior, ty już gościu, leżonko masz. Dobra, robimy Zapdosa do końca. Dawajcie, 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 dawajcie. Jazda, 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 jazda! Scorbunny? Dosięgam go obszarówką? No weź, kurde, gościu. Z fikoła dosięgnięty. No i dobra, mamy to! <laughs> Haha, drużyno, lecimy! No, to ulti tutaj ode mnie chyba było całkiem niezłe. Dobra, i teraz nawet nie przejmujemy się oponentem, lecimy do ich punktu, wrzucamy im gole i teraz możemy coś tutaj poprzeszkadzać, żeby drużyna mogła sobie na spokojnie wsadzić swoje piłeczki. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało dziwnie. Teraz ja też sobie jeszcze dorzucę 5, bo zdobyłem za kilka. No i co, 25 sekund do końca, nie ma szans, żeby mieli więcej punktów od nas. Nie ma szans, w sensie musieliby mieć haksy. Czy przeciwnicy mają haksy? Dowiemy się za 15 sekund. Czy może jednak nabiję najwyższą możliwą rangę w poksach? No, jazda? Jazda, jazda! Uwaga, to się dzieje. 848 do 154, miażdżąca przewaga w grze o najwyższą rangę w Pokemon Unite. Zobaczmy podsumowanie. Czy będę miał MVP? No i nawet udało mi się zdobyć MVP, a uważam, że tego meczu nie zagrałem wybitnie dobrze. Na swoją obronę mam tylko to, że nie grałem zbyt długo. Więc słuchajcie, uczcimy to zwycięstwo. Teraz obiecuję wam, że zagram jeszcze lepszą grę i gramy w tym momencie na najwyższym możliwym poziomie. Spójrzcie, spójrzcie na tą animację. Ultra... Co? Ultra... Widzowie, Wasz Jupiterek jest strasznie głupi. Ja wam wytłumaczę, co się właśnie stało. W Ultra jest 5 klas. Ja myślałem, że jestem w najwyższej, byłem w najniższej. Dobra, zróbmy jeszcze jednego wina. Jednak nie nabiliśmy najwyższej możliwej rangi. Ja was przepraszam! Ale ja ją nabiję, obiecuję. Dobra, robimy to. Jeszcze jedna gra.
XD.
XD. Ja byłem pewny, że jestem w najwyższej, że już jestem na końcu, ja byłem na początku. Tak czy siak, słuchajcie, to jest ranga na poziomie wysokiego diamentu lub master tiera w LoLu. Już tak nie żartując, ojej, szybko wybrać postać. Z tego, że zderpiłem niesamowicie, to i tak jest bardzo duża ranga i w tym momencie wciąż walczymy o najwyższą. Ej! Blastoise już jest w tej grze! Blastoise'a dodali, jak nie grałem! Zarąbiście! Meczyk z Blastoise'em, z nową postacią! Kozacko! No i to mnie motywuje do gry, to mi się podoba! No i let's go! Gierka numer 2. Tym razem z nową postacią, czyli jak na razie ze Squirtlem, ale w przyszłości Blastoise'em. Przeciwnik też ma go w swojej drużynie. Miejmy nadzieję, że nasz będzie lepszy. Wiecie, jak to jest z mirrorami. Nasz Yasuo, ich Yasuo. Takie memy z Lola. Nie wiem, czy kojarzycie. Miejmy nadzieję, że nie będziemy musieli przekształcić tego w nasz Blastoise, ich Blastoise. Oby nie. Teraz powinien się zrespić niebieski bufek zgodnie z moją teorią. Tak, i respi się niebieski bufek, czyli tam, gdzie idzie ten pierwszy mob, tam zawsze respi się niebieski buff. Czyli jeżeli by poszedł do góry, no to wtedy niebieski byłby u góry. Mam nadzieję, że kumacie, o co mi chodzi. Teraz czerwony bufek. Ten robi atak z rogów, więc trzeba uważać, żeby się nie nadziać. Pyk, nie nadzialiśmy się. Teraz zatrzymujemy go przed tym, żeby nie doszedł do ściany. Dzięki temu nas nie bije, nie tracimy HP. Proszę bardzo, dżungla na pełnych punktach zdrowia. O nie, ich Squirtle już zabił, najgorzej. To nasz miał być tym lepszym. No trudno, możemy tutaj coś na górze sobie przygankujemy. Tylko muszą trochę ich wyciągnąć. O, Greninja? Widzę go, widzę go, jest tutaj za ścianą, widzicie go? O, siema mordziaty! Co tam u ciebie? O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, bijcie go! Ojej, ej, a gdzie jest nasz Squirtle? Czemu nasz Squirtle? Czy on nie miał HP? On poszedł sobie moby robić, dobra, to może być case Yasuo. Drużyno, to może być case Yasuo, niestety. On se tam moba z tyłu robi, zamiast się bić 3v3, jak mu wchodzę na ganka. Co za łeb. Oj, oj, oj. No nic, może jeszcze koleżka odegra, może po prostu zderpił. O, jedziemy! Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Let's go, mamy go! Dobra, następnego, następnego, to jest tank i bicie go nie jest najlepszą możliwą opcją, ale jest opcją. Dobra, jednak nie. Zmieniłem zdanie. Squirtle się wyłożył, ale powiedzmy, że jest to strata, którą jestem w stanie ponieść. No i czemu on robi moją dżunglę? Słuchajcie, jeżeli ktoś robi coś takiego, jak ten koleś na wyższym poziomie, to znaczy, że jest dzbanem. Serio, on jest dzbanem. Przykro mi to stwierdzić, ale ten koleś nie będzie grał w tą grę dobrze. W sensie, jeżeli masz linię, której musisz bronić, nie możesz zabierać dżungli dżunglerowi. To jest tak, jakbyś w LoLu zszedł z mida do lasu, załóżmy na trzecim, czwartym levelu i robił sobie dżunglę, nie? To jest useless. Wtedy wszyscy na tym tracą. Tak się nie robi. Dobra, cofamy się do bazy? Tłumaczę, bo wiem, że wielu z was będzie grało kiedyś w tą grę i taka wiedza może wam się przydać. Oczywiście nie oznacza to, że dżungli nie można robić wcale będąc na linii. Jak najbardziej można, ale w późniejszym etapie gry... Czekajcie, mamy walkę!
Pyk! Jeden spykany. O, i jeszcze skorbany. No dobra, skorbanego chyba też damy radę zrobić. Raczej bez problemu, mamy level więcej. No i bez problemu zrobiony. Trzeba włożyć punkty. Zostaw mnie osą. Mam alergię na osy. Ale nie mam alergii na zdobyte punkciki. No i voila! Plus 30. Teraz sobie osę możemy zrobić. Co, jak myślicie, komentujący tutaj widzowie z YouTube'a, dźwigniemy tego Squirtla, czy nie dźwigniemy?
Nie dźwigniemy.
O ty, ryba, hejterze zakamerowy. Oj, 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 ziomek tutaj z buta wjeżdża. A przynajmniej próbuję. No i dobra, teraz to my z buta wjeżdżamy. Ej, dużo ich tu, ale czekajcie, moja obszarówka. Ależ ta obszarówa jest potężna. Mamy to, dobra, dwóch zdjętych. Gdyby udało mi się parę sekund jeszcze wyczekać. Dobra, okej, nie sklepali mnie. A mogli? Oj, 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 i dalej mogą. Protokół uciekanka. Szybko odnowimy sobie punkty zdrowia i spróbujemy dołączyć do walki, ale ta obszarówa Zeraory jest potężna, w sensie ten skill discharge. O, i właśnie, i właśnie, i właśnie, i następny zdjęty i uciekamy na fikole i elegancko. To jest taka taktyka, wiecie, hit and run. Wchodzimy, zabijamy, wychodzimy.
A few moments later.
No, we are struggling to keep up. No właśnie o tym mówię, że mamy na pewno dużo mniej punktów. Jedyna nasza szansa to odbić się na Zapdosie albo jakimś fartem wygrać teamfight. A może być to ciężkie z taką przewagą oponenta, ale wiecie, jak to mawiałem, raz się przegrywa, raz się przegrywa? Chyba tak mówią, prawda? Dobra, Blastoise zainicjował, robimy to. Robimy to! Robimy to! To się dzieje! No i patrzcie, Blastoise raz zagrał z nami i co tutaj się najlepszego odwala. Kurde, dużo bije ten krab. Ten krab jest naprawdę potężny. Nie, nie wygramy teamfightu. A wyglądało to dobrze na początku. No ale słuchajcie, to już są gry na takim poziomie, gdzie mają prawo być trudne i wyrównane. Niestety. O, lecimy, lecimy, lecimy. Czy uda nam się uratować Zapdosa? Zapdos to jest jedyna szansa na obrócenie tej gry. Musielibyśmy zrobić Zapdosa. Wjazd! Mamy go! Mamy Zapdosa! To się uda! To się uda, mamy to, możemy to wygrać. O nie, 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 teraz musimy biec i zdobywać punkty. Biec i zdobywać punkty! Nie doleciałem z moimi punktami. Czy to nam się pozwoli odbić? Czy to oby na pewno wystarczy? Czy to nie będzie przypadkiem jeszcze za mało? Oni też próbują wsadzać. O nie, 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 nie możemy na to pozwolić. Przerwijcie im, przerwijcie im, a ja ich ubiję. Jeszcze my wsadzimy, jeszcze my z tego wsadzimy, zobaczycie. Dobra, mamy tego? Dobra, idę wsadzić. Tutaj już damy radę, w sensie oni dadzą radę, a ja idę robić wsady. 39 sekund, chyba zdążymy? Czy zdążymy, czy zdążymy, czy zdążymy? To jest mega ważne. Ten wsad może zadecydować o meczu. Jeżeli wygramy 100 punktami, to może być właśnie to 100 punktów. Teraz powinniśmy przejść do defensywy na ostatnie 20 sekund. To jest końcowa tego meczu, to będzie mega wyrównane. Chyba że nam wcześniej naciupali więcej punktów, niż się spodziewam, ale wątpię. Tutaj będzie mega wyrównany wynik. To może być jeden z najlepszych comebacków, jaki miałem w tej grze. Dobra, ubijmy sobie go na koniec, teraz to bez znaczenia. Miejmy nadzieję, że nam nie włożyli wszystkich punktów, jakie mieli w kieszeni na koniec. Teraz wszystko się okaże. Nie mam pojęcia, czy to wygramy, ale jest na to szansa. Zobaczmy, 577.
Do 369! Comeback is real! Piękne dwie wygrane! Co prawda najwyższej rangi jeszcze nie udało się nabić, ale macie na to moje słowo, ja tą rangę nabiję. I śledźcie mojego Instagrama, bo teraz będę sobie w Pokemony pykał co wieczór i informował was na bieżąco o postępach. Przepraszam was za drobną pomyłkę w narracji na początku. Byłem przekonany, że gram właśnie o najwyższą rangę. Jestem dzbanem. Ale jeżeli wy nie jesteście dzbanami, to zostawcie sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale po to, by śledzić wszystkie kolejne odcinki, jakie się tu pojawią, a na pewno będzie tu Pokemon Unite. Nie tylko w wykonaniu moim, ale chyba chłopaków też, co? Pogracie coś poksy na komórkach?
No tak, jak tylko wyjdzie, nie?
Chociażby? Wychodzą już niedługo, więc chłopaki też pograją i na komórkach, i za niedługo kupujemy też drugiego Switcha. Na dzisiaj to wszystko. Subujcie kanał, wpadajcie na poprzednie odcinki i trzymajcie się ciepło. Cześć! Ryba do Pokebola.
Ciu.
Wyskoczył skubany.